Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest wcześnie rano, jak możecie zobaczyć po wielkości moich oczu pewnie. <laughs> Jest godzina, która jest godzina? Jest jakaś godzina 6:30 teraz, no. Jestem właśnie na porannym spacerze z Zosią i dziś będziemy robić kolejne zmiany w moich włosach. Na godzinę 9 jestem umówiona do fryzjera i wyrównujemy mój kolor i też pozbywamy się takiego czerwonego odcienia. Podobno nie wszystko uda się skończyć podczas jednej sesji, podczas jednej wizyty u fryzjera, więc od razu mnie przygotowali na to, że będą potrzebne 2-3 sesje, ale na pewno już dzisiaj będzie dużą różnicę widać, także cieszę się z tego powodu bardzo. A później mam obowiązki towarzyskie. <laughs> Mój kolega dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, mój kolega 1 marca ma urodziny i dzisiaj organizuje takie skakanie po barach, że tak powiem. Średnio mi się chce, ale to jest jeden z takich lepszych kolegów, także wyjdziemy sobie. W sumie nawet nie wiem, jaki jest plan. Na pewno po prostu dam im znać, jak skończę wizytę u fryzjera. Myślę, że tak z 3-4 godziny pewnie to zajmie. Zobaczymy, czy nie dłużej. No i potem gdzieś tam do nich dołączę. Ale wygląda na to, że długi dzień mnie dzisiaj czeka. I cieszę się, cieszę się, że w końcu ktoś doprowadzi do porządku moje włosy. Nareszcie jedziemy do fryzjera, czas doprowadzić moje włosy do porządku. Jestem tak zadowolona, mam nadzieję, że nareszcie, nareszcie będzie to chociaż tak w miarę taki kolor, który ja zaakceptuję, bo ja tego koloru bardzo nie lubię. Podoba mi się ten mój naturalny kolor, jeżeli chodzi o odrosty, ale to, co tutaj się wydarzyło, to jest jakaś tragedia, także wiecie, jeszcze dwie pewnie sesje u fryzjera przede mną, ale wydaje mi się, że już dziś będę wyglądała tak, że będzie naprawdę dobrze. Boże, nareszcie zaczynam doprowadzać swój wygląd do takiego porządku, kiedy ja się będę czuła dobrze z samą sobą. Zaczęłam wprowadzać zmiany mniej więcej w listopadzie chyba, jakoś tak. No i jesteśmy coraz bliżej tego, żebym ja czuła się dobrze ze sobą, bo chyba o to tylko chodzi, prawda? Bo mi to tak naprawdę jakby mniej mi zależy na tym, jak ja jestem odbierana przez innych, tylko żebym ja była zadowolona. Dobra, za 10 minut mam umówione spotkanie u fryzjera. Trasa trwa 12 minut, także chyba będzie 5 minut poślizgu, więc ja kończę gadaninę i jedziemy do Trove Industry. Trove Industry, Trove Artistry. <laughs> Jak zwykle pomylę, ale też jak coś to podpiszę to miejsce tutaj. Na koniec wam też powiem, czy jestem zadowolona, ale coś wydaje mi się, że będę zadowolona, bo to jest naprawdę taki mega porządny fryzjer.
Hello. Good morning. How are you? Good, and you? Good, thank you. Would you mind if I film a little bit from here? Thank you very much. Coś czuję, że stąd zbyt dużo nie nagram, dlatego że głośna muzyka leci, ale w ogóle zobaczcie, bo właścicielem tego salonu są Australijczycy i są właśnie chyba australijskie magazyny. Zagadałam jeszcze z salonem, czy mogę nagrywać podczas farbowania, więc powiedzieli, że jak najbardziej. Właśnie teraz dzięki social medium jest to dobre, że wszyscy prawie się zgadzają na nagrywanie, no bo też cieszą się z oznaczeń na kanale czy na Instagramie. Także dostałam zgodę na nagrywanie. Ale dziś będziemy też rozjaśniać, bo będziemy robić balejaż, żeby wyrównać ten kolor włosów, który teraz mam. Zobaczcie, w tym świetle jeszcze zupełnie inny kolor wychodzi. Mam nadzieję, że moje włosy przetrwają, ale na pewno to są naprawdę tacy profesjonaliści, więc wydaje mi się, że jestem w dobrych rękach. I też wydaje mi się, że jak będę już nagrywać w odświeżonym kolorze, to zobaczycie inną energię. No, mam nadzieję, że wrócę do siebie. No i niedobrze, niedobrze, wiecie co? Nie wzięłam ze sobą płaszcza przeciwdeszczowego, bo jak wychodziłam z domu, to była taka ładna pogoda, a teraz się niesamowicie rozpadało. No, mam nadzieję, że przestanie padać, bo szkoda mi będzie, wiecie, jak będę miała ładne ułożone włosy, a to wszystko zmoknie. I tak będę musiała kask założyć, więc ta fryzura nie będzie super. No ale wiecie, tym bardziej, że mój kolega Carlos dzisiaj ma urodziny, także jeszcze idę dzisiaj na imprezę urodzinową. No to fajnie, jakby mi fryzura ładna przetrwała. Na razie mam fryzurę a la Star Wars, ale wierzę, że będzie lepiej później. Dobra, słuchajcie, to czas zmyć włosy. Podobno wygląda wszystko ok, także mam nadzieję. Został mi nałożony Olaplex, więc teraz czekam jeszcze kilka minut. Ciekawa jestem, jak ten kolor będzie wyglądał. Thank you.
A na razie tutaj z tej perspektywy wygląda na trochę czerwony, ale pani mnie uspokoiła i powiedziała, że z jej perspektywy wygląda na bardziej blond, także cieszy mnie to bardzo, mam nadzieję, że będzie bardziej naturalne i po tym teraz zabiegu nakładamy jeszcze toner, żeby wyrównać kolor i żeby był taki ładny kolor, jak chcę. Znaczy jeszcze dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, nie będzie takiego koloru, jak chcę, ale myślę, że już będzie taka połowa sukcesu. Czas zobaczyć, jak wygląda kolor. No dobra, i włosy gotowe. Musiałam wyjść na zewnątrz, bo trochę za głośno leciała muzyka, ale słuchajcie, nareszcie moje włosy nie są różowe. Mam naturalny kolor, bardzo zbliżony do tego, jak moje włosy wyglądają po słońcu. W wakacyjne dni zazwyczaj miałam taki kolor i cieszę się po prostu niesamowicie. Nadal jeszcze mam taką lekką linię ciemniejszych włosów, ale no wiecie, ja się nie spodziewałam, że i tak będzie aż taki dobry efekt, także po prostu nareszcie cieszę się z tego, jak wyglądają moje włosy. Po tak długim czasie i też nie mogę się doczekać, aż wyjdę na jakąś imprezę i będę mogła zrobić sobie pełny makijaż, ułożyć sobie właśnie włosy, żeby tak po prostu wszystko wyglądało jak należy. A póki co, to jestem teraz z Aleksą i miałyśmy jechać do naszego kolegi na urodziny, ale tak się rozpadało, że w ogóle dostałam reklamówkę, żeby założyć na głowę, bo nie wzięłam płaszcza przeciwdeszczowego. I wiecie, jaki pech, zawsze jak kurczę wychodzę od fryzjera, to albo ptak na mnie narobi, albo zaczyna padać, a nie chcę, żeby te ładne włosy teraz się zmarnowały, więc zakładam reklamówkę na głowę i jedziemy dalej.
Now it is.
Dzisiaj podróżujemy z klasą.
Flip your hair and put it into it. Yeah.
Na bogato. <laughs>
<laughs>
Thank you, babe.
Yeah.
Where's my bike?
Where is your bike?
What the fuck?
Is that it underneath the raincoat?
John, did I leave my keys and someone stole my bike?
I feel like you would notice that.
Oh my god, oh my god, where's my bike?
Your bike's somewhere. This isn't it? Where are your keys? Don't, no, don't run to that yet. Where did you, okay, so you know you parked here.
I parked here.
Ask the girls if possibly someone moved it. Ask first.
Oh my god. Oh fucking hell.
Do you have maybe a camera?
Hey, what to do?
No to cześć, jak mogliście zobaczyć, chyba już wiecie, co się stało na tych przebitkach, które zostały nagrane. No jakby oczywiście w ogóle nie miałam zielonego pojęcia, że coś takiego się nagra na nagraniu, które nagrywałyśmy. Kurczę, dzień zaczął się tak super. Ukradli mi skuter. No i powiem wam, że w ogóle aż mi się wierzyć w to nie chce. W ogóle mam takie wrażenie, że mi się przyblokowały emocje teraz, bo ani jednej łzy nie uroniłam, a w zasadzie to tylko poczułam, jakby mi się wywrócił żołądek do góry nogami i się strasznie zestresowałam. Słuchajcie, miałam szczęście, miałam naprawdę dużo szczęścia, bo przyjechała Aleksa mnie odwiedzić u fryzjera i gdyby nie ona, <clears throat> to po pierwsze miałabym utrudnione zadanie, dlatego że jakby pierwsza sprawa to potrzebowałam jakiegoś wsparcia, wiecie. A po drugie, no to miałam kierowcę, co tutaj jakby, wiecie, ukrywać. Też całe szczęście ona miała drugi kask, więc w ogóle nie było żadnego problemu, wskoczyłam na tył. No i właścicielka salonu, jak chyba mogliście zobaczyć, taka trochę niższa dziewczyna, blondynka, coś tam pisała na telefonie i ona pisała, żeby ktoś jej udostępnił kod do nagrań z kamery takiej CCTV, nie wiem, jak to się mówi po polsku, no i dostaliśmy nagranie. Nie wiem jeszcze, czy wam puszczę, czy nie, jeżeli wgram to nagranie, to zobaczycie. Generalnie to wygląda tak, jakby koleś się czaił na mój skuter, no już od jakiegoś czasu, jakby po prostu wiedział, po co przyszedł i po prostu usiadł na ten skuter i odjechał. Nawet nie wiem, jak on to zrobił tak szybko, naprawdę, to jest po prostu jakaś niesamowita sprawa. W każdym razie ludzie, którzy pracowali w tym salonie i taki koleś, u którego siedziałyśmy przez chwilę. Ja w ogóle pierwsze co zrobiłam, to pomyślałam sobie, może ten złodziej jest idiotą, więc poprosiłam o kluczyki od skutera Aleksy i zaczęłam jeździć dookoła i tak sobie myślałam, że może rozpoznam mój skuter, bo on jest akurat dosyć charakterystyczny, bo ja mam pęknięcie z przodu i mam też jeszcze pęknięcie na desce rozdzielczej, także brakuje mi takiej jednej srebrnej części i dzięki temu łatwo by było rozpoznać mój skuter. Nie wiem naprawdę, o czym myślałam, jakby to nie przyniosło żadnych skutków. Kolejną rzeczą, jaką zrobiłam, to wrzuciłam post na taką grupę dużą na Facebooku, gdzie wrzuciłam numery rejestracyjne i wrzuciłam nagranie z kamer bezpieczeństwa i powiedziałam, gdzie to się stało i tak dalej. Wiecie, szanse może są małe, ale tak zrobiłyśmy. No i polecono nam, bo właśnie wszyscy w ogóle polecali nam, wszyscy Indonezyjczycy, żeby wrzucać najpierw od razu na Facebooka, na social media.
Więc tak zrobiłam. I teraz słuchajcie, kolejną rzeczą, jaką nam poradzono, i to w ogóle najpierw poradzono nam wrzucić na social media, a później pojechać na komisariat, <laughs> więc wróciłyśmy teraz z komisariatu policji. Pan, który nas przyjął, był bardzo miły. Na razie dzisiaj nic się nie udało załatwić, nawet raportu nie zdałyśmy. Ogólnie to wyglądało tak, że ten pan jakby potrafił się komunikować po angielsku. No my niestety nie znamy, czekajcie, bo tutaj... Okej, czekam teraz, aż mi podstawią nowy skuter. Myślałam, że to ci ludzie. Ten pan był bardzo miły. My nie znamy niestety indonezyjskiego, więc on się spytał, czy jest ktoś z naszych znajomych, kto mógłby tłumaczyć, kto zna oba języki. I całe szczęście mamy takiego kolegę Williama, który jest z Nowej Zelandii, ale on jest Indonezyjczykiem, Nowozelandczykiem, jest miksem. I właśnie zadzwoniłyśmy do Williama, w ogóle właśnie miałam jechać na urodziny do kolegi, do Carlosa i William też się tam wybierał i w ogóle wiecie co, ja mam naprawdę takiego farta, jakich mam znajomych. Will przyjechał po 10 minutach, no a w międzyczasie jeszcze napisałam do właściciela mojego skutera, że ukradli mi skuter. W ogóle Jezu, ile mam rzeczy do powiedzenia. Więc też ten pan powiedział, że jedzie i słuchajcie, w ogóle spytał się mnie, czy mam gdzieś numery rejestracyjne skutera. Więc jak on mi zaczął wynajmować ten skuter, to było jeszcze w 2019 roku, to wysłał mi wiadomość, w której było napisane: od takiej i takiej daty wynajmujesz skuter, to jest tablica rejestracyjna. I ja to wysłałam i on się mnie pyta, czy mam ostatnie litery z tablicy. Ja mówię, że nie, że to jest wszystko, co mam. I się okazało, że są litery, cyfry i litery na końcu. Jakby ja do tego dużej wagi nie przykładałam, <clears throat> bo zawsze myślałam, że jak on mi wysłał tę wiadomość, to to jest pełna rejestracja. I słuchajcie, siedziałam na tym komisariacie i oglądałam moje filmy na YouTubie, <laughs> żeby zobaczyć, czy jest numer rejestracyjny. I dzięki Bogu moje kamery nagrywają w dobrej rozdzielczości, bo po prostu zrobiłam screenshota, jak była widoczna rejestracja, przybliżyłam i udało mi się, rozszyfrowałam numery na mojej tablicy rejestracyjnej. Podałam to mojemu właścicielowi mojego skutera. W międzyczasie, jeszcze zanim przyjechał Will i zanim przyjechał ten właściciel skutera, to rozmawiałyśmy z panem z komisariatu, z policjantem i <laughs> w ogóle on też powiedział, że teraz bardzo wzrosła przestępczość, jeżeli chodzi o kradzieże. I on powiedział też, że w zasadzie to kradzieże dokonują cały czas ci sami ludzie i on powiedział, że teraz też wygląda tak sytuacja, że ludzie są bardzo zdesperowani, bo nie mają pracy. I to wygląda tak, że oni zatrzymują tych ludzi, ci ludzie idą do więzienia, później wypuszczają ich z więzień, mija tydzień, dwa i ci ludzie znowu są łapani, znowu trafiają do więzień i to tak naprawdę się cały czas, cały czas takie kółko się dzieje, więc on mówi, że gdybyśmy na tym nagraniu z kamer tych takich ochroniarskich, nie wiem jak to się mówi, no tych CCTV, Zobaczyli chociaż jakiś tatuaż czy coś takiego bardzo charakterystycznego, to prawdopodobnie od razu by się udało znaleźć tego kolesia. Natomiast sprawa jest taka, że właściciel tego mojego skutera, właśnie nie do końca zrozumiałam, czy to chodziło o to, że oryginalne dokumenty ja miałam pod siedzeniem w skuterze, bo tutaj jakby zawsze trzeba jeździć z tymi dokumentami, to są dokumenty rejestracyjne. I normalnie podobno przy wypożyczaniu dają kopię, ale ja chyba miałam oryginał z tego, co zrozumiałam. I teraz ten właściciel się skonsultował, zadzwonił do producenta tego skutera jakoś tak, Boże święty, chyba dopiero ze mnie zaczynają schodzić te emocje. I wyrabiają mu nowe dokumenty, więc podobno mamy te dokumenty dostać jutro. A jeszcze dziś wieczorem, i tak, dopóki nie mamy tych dokumentów, nie możemy złożyć oficjalnego raportu niestety, więc na razie z tej strony nic nie ruszyło, ale Nioman, czyli właściciel tego mojego skutera, powiedział, że on się skontaktuje z Banjar. <clears throat> Banjar to jest taka lokalna policja, jakby taka trochę religijna i oni mają naprawdę dużą władzę. To jest tak, że tutaj są takie społeczności lokalne, każda większa ulica to jest taka jakby większa wioska i oni, Boże święty, wiecie co, zaczynają ze mnie emocje schodzić i tak jak do tej pory nie płakałam ani nic, to coś czuję, że zaczynają do mnie emocje jakby docierać, bo ja tak przyblokowałam wszystko. Ale spokojnie, nie będę płakać na nagraniu. Powstrzymam się, popłaczę się później. Także on będzie jechał dzisiaj na spotkanie z Banjar i będą się starali wewnątrz tego community coś tam załatwić. Powiedział, że będzie miał spotkanie o 8:30 pod tym miejscem, gdzie ukradli. W ogóle to jest dziwna sprawa, bo tam, gdzie ukradli ten skuter, to jest jedno z takich miejsc, gdzie wszędzie są kamery. Tam to nie jest jakaś taka, wiecie, ciemna uliczka czy coś takiego. I właśnie tam będziemy się spotykać. Ja mu wysłałam lokalizację tego miejsca, wysłałam mu, co tam jeszcze, wysłałam mu nagranie z kamery i tak dalej, więc wszystko, co mogłam. Tylko wiecie, mi jest strasznie głupio, bo to jest starszy pan, który teraz mi mówił, że ma bardzo mało klientów, no bo dużo obcokrajowców wyjechało, więc no ja go na pewno, ja mu powiedziałam, że słuchaj, jedno co ci mogę od razu obiecać, to to, że ja ci nie oszukam, nie przekręcę cię. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ja też nie wiem, jak wygląda sprawa jego ubezpieczenia, bo nie chciałam tego na komisariacie policji poruszać, ale no na pewno się dogadamy w ten sposób, że ja go nie zostawię bez żadnych środków finansowych. Jeżeli trzeba będzie, to po prostu zapłacę za używany skuter. No. Mam nadzieję, że się uda znaleźć ten skuter. Policjant też powiedział, że jeżeli ten skuter zostanie na wyspie, to jest 90% szans, że go znajdą, ale jeżeli ktoś rozłoży go na części i wyśle na wyspę Lombok albo na Jawę, no to niestety sprawa jest przegrana. No i teraz naprawdę dużo włamań się dzieje, dużo kradzieży. Ja wam też o tym mówiłam dosyć często i ja starałam się zawsze być bardzo ostrożna i naprawdę nie spodziewałam się, że coś takiego... <laughs> Kurczę, w sumie co ja gadam, nikt się nigdy nie spodziewa, że coś takiego się stanie. Ale Jedno, co to mogę Wam powiedzieć, że naprawdę cieszę się, że mam takich znajomych, którzy są w stanie mi okazać wsparcie. Od razu w ogóle jak wyszłyśmy z komisariatu policji, to powiedziałam Aleksie, błagam Cię, jedźmy do mnie do domu, bo normalnie mam jakąś schizę i żołądek mi się wywrócił do góry nogami, boję się, że ktoś mi się włamał do mojego domu. Moja bateria właśnie się wyczerpała, podłączyłam do ładowania, ale może to jest znak, że już po prostu za dużo mielę ten temat, także słuchajcie, żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że jesteście bezpieczni, że Wasze rodziny są bezpieczne i mam nadzieję, że nikomu nic złego się nie przytrafi. Ja będę się starała być bardziej ostrożna, ale czasami niektóre rzeczy dzieją się nawet nie z naszej winy, nie mamy na niektóre rzeczy wpływu, dlatego ja nie będę sobie niszczyć zdrowia, nie będę sobie niszczyć nerwów. Stało się, wiecie, poniosę konsekwencje tej sytuacji, ale też jest wzajemne zrozumienie z dwóch stron, że tak niestety wygląda sytuacja na Bali. No, żegnam się, wielkie dzięki za to, że ze mną jesteście, buziaki, bye bye.